Te modyfikacje wieśniaczą Twoje auto, część druga. W pierwszej części oczywiście dużo osób się oburzyło, więc dlatego robię drugą. To zacznijmy od czegoś, co nie daje mi spokoju, czyli siatki we wlotach powietrza. Przeważnie te siateczki znajdują się tutaj na chłodnicy lub z tyłu na zderzaku. Wiem, kiedyś tak było, to był tuning oczywiście. Żyjemy już w dwudziestym pierwszym wieku, trochę czasy się zmieniły i nie wygląda to dobrze. To jest oczywiście moje zdanie, bo dużo osób mi zarzucało, że narzucam komuś coś. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie, kto popiera, to dziękuję. Tablice indywidualne. Ale spytacie się czemu? Przecież sam masz takie tablice. Słuchajcie, już Wam mówię. Chodzi mi o tablice imienne typu S jeden Dawid, S jeden, nie wiem, Seba, S jeden Cox, no cokolwiek takiego dziwną nazwą. Moim zdaniem powinno się dać przeważnie albo coś związanego z autem, lub po prostu nazwę swojej firmy lub skrót firmy. W innym przypadku jest to po prostu dla mnie no trochę śmieszne. <laughs> Lambodorsy. Oczywiście mówię w autach miejskich typu Opel, Audi i tak dalej. To już jest chyba szczyt wioski i bezguścia. Sorry, moje zdanie, będę szczery. Kołpaki. Wiem, wiele osób może powiedzieć, ale nie mam pieniędzy na felgi i tak dalej. Ale słuchajcie, to już lepiej chyba jeździć na stalówce niż na plastiku, yy, wbitym na trytytki do, do stalówy. Lampy sek, czyli tak zwane kliry. W nowych autach, na nowych technologiach wyglądają naprawdę ok, ale w starszych jest to tragedia. A to mordko, jeżeli siedzi taki content, zaobserwuj więcej, bo niedługo wbijamy pięćdziesiąt tysięcy i naprawdę mało już nam brakuje.